Witaj w strefie pięćdziesiąt dwa. Miejscu, w którym usłyszysz o zjawiskach paranormalnych i niewyjaśnionych wydarzeniach. Mamy listopad, a więc czas wspominania zmarłych. I szczerze mówiąc, ten odcinek miałam wrzucić w okolicach właśnie Wszystkich Świętych, bo idealnie wpasował mi się tematycznie w klimat odwiedzania cmentarzy. No ale z powodu własnej imprezy urodzinowej, która się troszeczkę przeciągnęła i trwała prawie przez cały tydzień, nagrywam dzisiejszy epizod troszeczkę po czasie. Dlatego wyobraź sobie, że cały czas trwa początek listopada i właśnie nastał ten wieczór, kiedy po zmroku idziemy na spacer na cmentarz, żeby pozachwycać się pięknie oświetlonymi grobami. A ja przechodzę już do rzeczy i zapraszam do dzisiejszej historii. Chris Rennie miał się już kłaść spać w swoim hotelowym pokoju w Edynburgu, kiedy poczuł niepokojące pieczenie na plecach. W pierwszej chwili pomyślał, że może coś mu wpadło za koszulę i teraz to uwiera i drapie, więc próbował wytrzepać to, co mogło tam się znajdować. Niestety było to działanie totalnie bezskuteczne. Na dodatek pieczenie wciąż przybierało na sile. Kiedy mężczyzna zdjął koszulkę i stanął przed lustrem, zobaczył na swoich plecach ogromne czerwone pręgi, które sugerowały, że ktoś go mocno podrapał albo wręcz biczował. Z każdą chwilą ból narastał, płonął coraz bardziej, a przerwana skóra zaczęła krwawić. Chris wyglądał, jakby brał udział w jakiejś bójce, albo jakby zaatakowało go jakieś duże dzikie zwierzę. Ale to było niemożliwe. Tego dnia był tylko w jednym miejscu. Na cmentarzu Greyfriars Kirkyard. Chris wybrał się tam z przyjaciółmi na wycieczkę organizowaną przez firmę Miasto Umarłych. Był to spacer z przewodnikiem, który opowiadał o duchach i nawiedzonych miejscach, a także pokazał im kilka miejsc, które przyprawiały o ciarki na plecach. Chris zastanowił się, czy mógł właśnie tam nabawić się ran na plecach? Być może upadł i niefortunnie się przy tym podrapał, a może przechodząc pod niskim drzewem zahaczył ciałem o ostre gałęzie? No to wszystko byłoby całkiem logicznym wytłumaczeniem, ale po pierwsze Chris był trzeźwy, więc upadek albo jakieś zadrapanie pewnie by pamiętał. A po drugie była zima, a Chris podczas wycieczki miał na sobie nie tylko grubą bluzę, ale także porządny płaszcz i na żadnej z tych rzeczy nie było najmniejszych śladów upadku czy zadrapań.
Wtedy Chris przypomniał sobie, co przewodnik wycieczki opowiadał o przerażającym duchu, który mieszka na cmentarzu Greyfriars. Cmentarz Greyfriars Kirkyard znajduje się w Edynburgu i jest, obiektywnie rzecz biorąc, przepięknym miejscem. Stare, zdobione nagrobki i taki nieprzeciętny, mroczny klimat. Czuć, że jest to miejsce z historią i charakterem. Nie ma w sobie nic z nowoczesnych nekropolii, z błyszczącymi lastryko i prostymi w formach płytami nagrobnymi. Chodząc po tym cmentarzu można odnieść wrażenie, że duchy zmarłych podążają za nami krok w krok, jednocześnie próbując opowiedzieć historię o dawnych czasach, o przyczynach ich śmierci albo przekazać nieme ostrzeżenie. Ludzi przebywających w tym mieście umarłych ogarniają przeróżne uczucia. Niektórzy znajdują tu spokój i ukojenie, czując związek z dawnymi czasami. Inni z kolei doświadczają lekkiego niepokoju, paraliżującego strachu albo wręcz ataków paniki. Swojego czasu alejki cmentarza przemierzała J K Rowling. Dokładnie ta Rowling, autorka Harry'ego Pottera. Siadała na ławeczce, oddawała się atmosferze, jaka unosiła się obok i pisała zarysy historii o tym najpopularniejszym chyba w tej chwili czarodzieju. Mogłaby być to tylko wyssana z palca historia, taka ciekawostka dla fanów Harry'ego Pottera, która miałaby przyciągnąć ich do cmentarza, gdyby nie fakt, że inspirację Greyfriars widać już na pierwszych stronach powieści. Na środku jednego z placów na cmentarzu wznosi się wysoki nagrobek. Jest poświęcony między innymi Annie i Robertowi Potterom. Można oczywiście uznać to za zbieg okoliczności, bo Potter to nie jest jakieś super rzadkie nazwisko, ale niedaleko natkniemy się na nagrobek Williama McGonagall, który został uznany za najgorszego poetę w Wielkiej Brytanii. Czyżby Minerva McGonagall została nazwana właśnie na jego cześć? Niedaleko została pochowana Elizabeth Moody, która być może dała nazwisko szalonookiemu Moody'emu. Kilka kroków dalej znajdziemy nagrobek poświęcony Blackom. Na Greyfriars został pochowany także ktoś o nazwisku Scrimgeour. Zupełnie przypadkowo tak samo nazywa się minister magii. Krążąc pomiędzy nagrobkami możemy znaleźć rodzinę Crookshanks, a właśnie takie imię w oryginale nosił kot Hermiony, którego w naszym kraju znamy jako Krzywołapa. Przy takim zagęszczeniu znajomych nazwisk ciężko mieć wątpliwości co do tego, czy pani Rowling inspirowała się nimi przy pisaniu swojej powieści. A jeżeli ktokolwiek jeszcze się waha, to warto zwrócić uwagę na to, że prawie przy końcu cmentarza, niemalże pod samym murem, spoczywa Thomas Riddle. Dokładnie tak, Tom Riddle, a właściwie ten, którego imienia nie można wypowiadać.
Na dodatek zza murów cmentarza dojrzeć można cztery imponujące wieże, które wieńczą dach elitarnej szkoły Heriota. Z początku była to szkoła dla biedoty, ale z czasem stała się najbardziej elitarną szkołą w Szkocji. To, co ją wyróżnia, to nie tylko piękna architektura, ale też cztery wieże, które wieńczą budynek. Każde ze skrzydeł szkoły ma swój herb, nazwę i kolor. Cztery części szkoły w pięknym gotyckim budynku, a do tego cztery różne kolory i herby. Mi to brzmi całkiem znajomo. Mimo dosyć oczywistych związków cmentarza Greyfriars z Harrym Potterem, to jest jednak coś, czym to miejsce wsławiło się znacznie bardziej. Według licznych doniesień ten cmentarz jest najbardziej nawiedzonym cmentarzem na świecie. Doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że jest grono osób, które nawet za dnia odczuwają na cmentarzach niepokój. Pomysł, że można by było się wybrać tam po zmierzchu, jest pewnie dla nich co najmniej szalony i absolutnie nie do zrealizowania. Jednak w Greyfriars nie trzeba czekać do nocy, aby natknąć się na przerażające moce i duchy. Mimo że zmory znacznie lepiej czują się pod osłoną nocy, to w tym miejscu nieczyste siły potrafią zaatakować nawet w środku dnia, w pełnym słońcu. Greyfriars ma dosyć mroczną historię, która sięga końcówki szesnastego wieku. Na tym cmentarzu w tysiąc sześćset trzydziestym ósmym roku Szkoci podpisali porozumienie narodowe, zwane też przymierzem, w którym zobowiązali się do utrzymania w swoim kraju prezbiterianizmu i niepoddawanie się protestantyzmowi, który chciał narzucić im król angielski. Jako że religia jest zawsze świetnym pretekstem do wojny, to spór o to, jaki konkretnie odłam chrześcijaństwa będzie kultywowany w Szkocji, nie zakończył się szybko i zabrał ze sobą krwawe żniwo. Po czterdziestu latach od podpisania porozumienia i licznych walk odbyła się bitwa pod Bothwell Bridge, która zakończyła się przegraną Szkotów. Około tysiąca dwustu zwolenników porozumienia zostało uwięzionych na polu przy cmentarzu. O ironio, był to dokładnie ten sam cmentarz, na którym czterdzieści lat wcześniej podpisywali porozumienie. Więźniów było zbyt dużo, żeby choćby próbować umieścić ich w standardowych więzieniach, więc w Greyfriars powstał pierwszy na świecie obóz koncentracyjny. Był to teren otoczony z trzech stron murem, na którym przez cztery miesiące żyło ponad tysiąc mężczyzn.
Ich racja żywnościowa wynosiła około sto gram chleba dziennie. Czasami udało im się otrzymać trochę pożywienia od mieszkańców miasta. Spora część więźniów zmarła właśnie w tym miejscu, a ich głowy ozdobiły płoty. Pozostali zostali osądzeni i straceni za zdradę. Nielicznym udało się uciec. W momencie, kiedy podpisywany był rozejm pomiędzy Szkocją a Anglią, w obozie pozostawało dwustu pięćdziesięciu siedmiu mężczyzn. Zostali oni skazani na wywiezienie do kolonii i umieszczono ich na statku. Okręt, którymi byli transportowani, rozbił się na Orkadach i niemal wszyscy zginęli. Osobą najbardziej odpowiedzialną za prześladowanie zwolenników porozumienia był prawnik George Mackenzie. Dzisiaj pewnie nazwalibyśmy go takim bulterierem króla. W swoich czasach miał o wiele mniej sympatyczny przydomek, nazywany był Krwawym Mackenziem. I trzeba przyznać, że całkowicie zapracował sobie na to określenie. Nie tylko był niesamowicie okrutny, prześladując tych, którzy próbowali bronić przymierza, ale też to właśnie on był odpowiedzialny za umieszczenie buntowników w Greyfriars. Znajdował przyjemność w wymyślaniu najbardziej okrutnych tortur, jakimi byli poddawani więźniowie. Miał on w życiu tylko jeden cel: pozbyć się wszystkich, którzy nie byli przychylni królowi, i bezwzględnie do niego dążył. Szacuje się, że był odpowiedzialny za śmierć około osiemnastu tysięcy ludzi. Kiedy George Mackenzie zmarł, został pochowany właśnie na cmentarzu Greyfriars, tym samym, który był miejscem tortur i głodzenia członków porozumienia. Jego ciało zostało umieszczone w grobowcu, który jest nazywany Czarnym Mauzoleum. Stoi ono zaraz za rogiem więzienia, w którym Mackenzie torturował członków przymierza. Na początku ani na terenie więzienia, ani w ogóle na całym Greyfriars nie zaobserwowano żadnych zjawisk paranormalnych. Był to zwykły, choć trzeba przyznać, niezwykle klimatyczny cmentarz. I tak było aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W zimową noc dziewięćdziesiątego dziewiątego roku schronienia przed zimnem poszukiwał pewien bezdomny mężczyzna. Nie wiadomo, co dokładnie zasugerowało mu, że warto byłoby w tym celu odwiedzić cmentarz, ale właśnie na to się zdecydował. Jako idealne miejsce do spędzenia nocy wybrał sobie czarne mauzoleum. Nie było ono jakoś szczególnie zabezpieczone przed intruzami, bo też nikt wcześniej nie próbował się do niego dostać, ale brak zabezpieczeń był też wynikiem tego, że generalnie Mackenzie nie cieszył się szacunkiem i nikt o ten jego grób nie dbał.
Mężczyzna, który upatrzył sobie mauzoleum jako sypialnię, nie miał większych problemów ze sforsowaniem zamka i wejściem do środka. Uznał, że najwygodniejszym miejscem, w którym będzie mógł spędzić noc, będzie leżąca w centralnej części grobowca trumna. Położył się na niej i próbował zasnąć. Ale pechowo dla niego trumna z siedemnastego wieku, nigdy nie poddawana żadnej renowacji ani żadnej konserwacji, okazała się być nieszczególnie mocną podporą pod ciało. Spróchniałe deski poddały się ciężarowi i pękły, przez co mężczyzna spadł do dołu, o którego istnieniu nikt wcześniej nie wiedział. Okazało się, że nielegalnie zakopywano w tym miejscu zmarłych w trakcie epidemii dżumy. Sam dół był bardzo dobrze zabezpieczony i ciała, na które spadł bezdomny mężczyzna, bynajmniej nie były szkieletami. Na wpół zgniłe i pokryte zielonym szlamem zwłoki wydzielały przerażający smród. Nic w tym dziwnego, że bezdomny z wrzaskiem wybiegł z czarnego mauzoleum, krzycząc, że chyba właśnie obudził ducha Mackenziego i siły zła. Spotkał go przypadkowy przechodzień, który wyprowadzał swojego psa i jak później opisywał, bezdomny mężczyzna był absolutnie przerażony i zachowywał się, jakby coś go goniło. Słuch o nim całkowicie zaginął. Od tej nocy Greyfriars przestało być spokojnym miejscem, a zaczęło zyskiwać sławę jako najbardziej nawiedzony cmentarz na świecie. Na początku Greyfriars przyciągało miłośników czarnej magii i okultyzmu. Upatrzyli oni sobie teren więzienia jako idealne miejsce, w którym można odprawiać różnego rodzaju rytuały. Świadomość, że zaraz za murem krąży duch George'a Mackenziego, tylko dodawała pikanterii tym spotkaniom. Z czasem zaczęły być one tak częste i uciążliwe dla okolicznych mieszkańców, że teren więzienia został zamknięty i do dzisiaj można tam wejść jedynie z zaplanowaną wycieczką. Mówiło się, że Mackenzie nie potrafi zaznać spokoju po śmierci, że mimo iż jego ciało już dawno się rozłożyło, to jego dusza nadal pragnie czynić zło na ziemi. Odwiedzający cmentarz skarżyli się, że czują czyjąś nieustanną obecność. Mieli wrażenie, że ktoś wnikliwie im się przypatruje. Czuli też lodowaty wiatr na karku w bezwietrzne dni. Wydawało się, że ktoś szarpie ich za włosy. Czuli zimne dłonie dotykające karku. Zdawało się, że ktoś chwyta ich za ręce. W dwutysięcznym roku, kiedy wiadomość o tym, co dzieje się na cmentarzu Greyfriars, dotarła do duchownego Colina Granta, postanowił przyjechać on na cmentarz, aby odprawić egzorcyzm. Wierzył głęboko, że jest w stanie przegnać złe siły i przywrócić normalność na cmentarzu. Stał przed lokalną prasą z krzyżem w jednej i Biblią w drugiej ręce, zapewniając zgromadzonych, że wszelkie duchy nawiedzające Greyfriars zostaną wypędzone.
Niestety egzorcyzm nie poszedł po jego myśli. Nie dość, że cały czas dawało się odczuć obecność ducha Mackenziego, to na dodatek w pewnym momencie w oknie kościoła, który był pusty i dokładnie zamknięty, pojawiła się czarna postać. Została ona uchwycona nawet na fotografii, której jakość jak zawsze pozostawia wiele do życzenia. Niemniej zaraz po odprawieniu egzorcyzmu aktywność ducha na cmentarzu znowu zaczęła być widoczna. A sam Colin Grant zaczął opowiadać, że chyba ta praca wpędzi go do grobu. Do dnia egzorcyzmu Colin Grant cieszył się dobrym zdrowiem, nie uskarżał się na żadne bóle czy dolegliwości. Dlatego ogromnym szokiem dla wszystkich była jego nagła śmierć. Kilkanaście dni po feralnym dniu po prostu upadł i zmarł. Nie było żadnej konkretnej przyczyny jego śmierci. Po prostu upadł, jakby poddawał się po walce. Tymczasem na cmentarzu atmosfera wcale się nie poprawiała, a można wręcz powiedzieć, że było tylko gorzej. Coraz więcej osób zaczęło donosić o cieniach przemykających pomiędzy nagrobkami, o nagłych omdleniach, o lodowatym powietrzu w samym środku lata, o bólu zadawanym przez niewidzialną siłę i o ranach, które były najbardziej namacalnym dowodem na to, co działo się na cmentarzu. Kilku odważnych mężczyzn, którzy zaglądali przez kratę do wewnątrz mauzoleum, poczuło, jakby zostali zepchnięci ze schodów. Inni z kolei słyszeli, jak z wnętrza grobowca ktoś mocno rzuca kamieniami w drzwi, jakby chciał odstraszyć nieproszonych gości. Na cmentarzu pewnego dnia znaleziono kobietę ze śladami duszenia na szyi. Przysięgała ona, że to jakieś niewidzialne ręce próbowały ją udusić. Rada Miasta Edynburg nie pozostała głucha na te wszystkie doniesienia i postanowiła zamknąć i zabezpieczyć czarne mauzoleum, a także zakazać wejścia do środka każdemu, kto nie posiada odpowiedniego zezwolenia. Mimo tego ataki na przypadkowych turystów nie ustawały i wydawało się wręcz, że zyskują na sile. Lokalny autor Ian Andrew Henderson bardzo interesował się cmentarzem Greyfriars praktycznie od zawsze. Mieszkał w domu naprzeciwko dawnego więzienia. O samym Mackenzie napisał dwie książki i pragnął móc nadal odwiedzać zarówno czarne mauzoleum, jak i teren więzienia. Założył w tym celu firmę Miasto Umarłych, żeby móc uzyskać zezwolenie na organizację wycieczek na terenie cmentarza. Dzięki temu nie tylko dostał możliwość wejścia w miejsca, które zostały zamknięte, ale także miał kontakt z praktycznie każdym świadkiem zjawisk paranormalnych, jakie miały miejsce w Greyfriars, bo najczęściej można było je zaobserwować właśnie podczas oprowadzania grup.
A ilość świadków tylko rosła. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku udokumentowano około pięćset ataków na zwiedzających Czarne Mauzoleum i więzienie Przymierza. Aż sto siedemdziesiąt ataków spowodowało chwilową utratę przytomności. Na przestrzeni lat pojawiły się liczne doniesienia o zadrapaniach, skaleczeniach, poparzeniach czy siniakach na ciałach świadków. Zazwyczaj znajdowano je pod ubraniami, na których nie było żadnych śladów. Wiele osób zgłaszało niewyjaśnione nagłe zapachy i anomalie słuchowe, takie jak odgłosy stukania pod ziemią czy wewnątrz grobowca. Często zauważane były postacie, które snuły się smętnie między grobami. Skarżono się na wyrywanie włosów czy chwytanie za ręce przez niewidzialne zjawy. Podczas jednej z wycieczek w dwa tysiące trzecim roku turyści natknęli się na niecodzienny widok. Dwóch chłopców grało w piłkę na cmentarzu. I o ile samo to nie byłoby aż tak dziwne, bo przyznajmy sobie szczerze, no to jest mocno creepy, ale mając w sobie sporo pobłażliwości dla dziecięcych czy nastoletnich wybryków, można to sobie jakoś wytłumaczyć. Jednak tuż po bliższym przyjrzeniu się turystom włos się zjeżył na głowie. Chłopaki rzeczywiście grali, ale zamiast piłki mieli ludzką czaszkę. Szybko okazało się, że wykradli ją z czarnego mauzoleum, a konkretnie z trumny George'a Mackenziego. Makabryczne odkrycie zaprowadziło nastolatków przed oblicze sądu, który w celu wydania wyroku musiał posłużyć się dawno zapomnianym przepisem prawa z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku, który był wprowadzony w celu ścigania cmentarnych rabusiów i od ponad stu lat nie był używany podczas procesów. Chłopcy zostali skazani na dwa lata w zawieszeniu. Można pomyśleć, że to sporo, ale z drugiej strony jest to dość niski wyrok, zważywszy na to, że karą przewidzianą za to przestępstwo było zesłanie na ciężką pracę w kolonii w Australii. Przez lata nikt tego przepisu nie aktualizował, no bo w sumie po co, skoro wykradanie ciał z grobów wydawało się być takim dosyć nieaktualnym problemem Szkocji. No a jednak. Zwiedzający cmentarz często napotykają się na inne znaleziska. Na szczęście czaszka w roli piłki nigdy więcej się nie powtórzyła, ale częstym widokiem są martwe zwierzęta leżące w pobliżu czarnego mauzoleum. Zupełnie niespodziewanie potrafi z nieba spaść ptak tuż przed ludźmi, którzy uczestniczą w wycieczkach. Aktywność duchów często zgłaszają osoby, które mieszkają w pobliżu cmentarza.
Jana Andrew Hendersona, który oprócz organizowania wycieczek kolekcjonuje także listy, zdjęcia i zapisy od świadków działalności Mackenziego, dotknęło osobliwe wydarzenie. Podczas jednej z nocy, kiedy wraz z grupą turystów odwiedzał cmentarz, jego pracownia, w której były wszystkie dokumenty na temat zjawisk paranormalnych z cmentarza, nagle spłonęła. Żaden inny pokój nie został nawet draśnięty płomieniem ognia. Pożar wygasł tak nagle, jak się pojawił, a jego oficjalnej przyczyny nigdy nie ustalono. Większość danych Henderson przechowywał na komputerze w innym budynku i tylko to uchroniło go od straty wszystkich zapisków. Jednak niektóre dowody zniknęły na zawsze. Wielokrotnie próbowano założyć monitoring na cmentarzu Greyfriars, ale wszystkie próby były totalnie bezskuteczne. Kamery notorycznie się psuły, na kasetach nic się nie zapisywało, albo pliki, które już się zapisały, były uszkodzone. Zwiedzający donoszą również o awariach elektroniki na terenie cmentarza. Odwiedzający do dzisiaj skarżą się na połamane palce, wyrwane włosy i uderzenia. Z cmentarza zupełnie nieświadomie można wyjść z siniakami i zadrapaniami, których pochodzenia nie da się logicznie wyjaśnić. Co ciekawe, te fizyczne ataki często pozostają niezauważone, aż do momentu, kiedy ludzie wracają do swoich domów lub hoteli. Wtedy odkrywają oparzenia i uszkodzenia skóry. Niektóre z tych śladów znikają kolejnego ranka, ale część z nich goi się miesiącami, czasem pozostawiając bliznę na resztę życia. Co więcej, przerażające doświadczenia nie zawsze kończą się równo z zakończeniem wycieczki. Czasem złe siły podążają za zwiedzającymi do domu i zaczynają oni doświadczać obecności ducha na co dzień. Szybko przepalone żarówki, włączanie się sprzętów elektrycznych, dźwięki nieznanego pochodzenia, a także zapach siarki, odgłosy śmiechu, warczenie czy pukanie. To staje się codziennością osoby, która zabrała ze sobą ducha z Greyfriars. Oczywiście podejmowane są próby naukowego wyjaśnienia tego, co dzieje się na cmentarzu. Mówi się na przykład o Wydziale Sztucznej Inteligencji Uniwersytetu w Edynburgu, który znajduje się tuż za mauzoleum. Teoretycznie w budynku mogą znajdować się jakieś urządzenia, które mogłyby emitować coś, co wpływałoby na ludzkie mózgi i u osób szczególnie wrażliwych powodowałoby omamy czy halucynacje. Nie możemy też zapomnieć o chyba najpotężniejszej sile, jakiej mogą być poddawani odwiedzający cmentarz, czyli sile sugestii. Cmentarze same w sobie są klimatyczne i niepokojące. Totalnie jestem w stanie wyobrazić sobie sytuację, kiedy atmosfera nekropolii jest dodatkowo podbita opowieściami przewodnika, odpowiednią modulacją głosu i właściwym wprowadzeniem w klimat.
Na dodatek strach jest zaraźliwy, więc wystarczy jedna czy dwie bardziej strachliwe osoby w grupie, żeby to uczucie dyskomfortu przeniosło się na całą resztę. A stąd już całkiem niedaleko do zbiorowych omamów. Jednak wszystkie te wyjaśnienia, nawet jeżeli tłumaczą to, że ludzie widzą zjawy, czy czują, czy słyszą, to nie tłumaczą fizycznych śladów na ciałach. Czy duch George'a Mackenzie'ego rzeczywiście straszy odwiedzających cmentarz Greyfriars w Edynburgu? Nie mam pojęcia. Jak tylko będę miała okazję, to bez wątpienia wybiorę się na nocną wycieczkę i wtedy będę mogła opowiedzieć, czego doświadczyłam, albo też nie na własnej skórze. Mam głęboką nadzieję, że Mackenzie raczy się wtedy pojawić. No bo co to będzie za zabawa, jeżeli pójdę na wycieczkę śladami duchów i nie zobaczę tam zjawy? Totalnie bez sensu. Ja mam na imię Kasia, a to była Strefa pięćdziesiąt dwa. Miejsce, gdzie zawsze zachowujemy w sobie cząstkę wiary w duchy. Jeśli podoba Ci się mój podcast, to zachęcam do zaobserwowania tego kanału na platformie, której w tej chwili używasz. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków. Więcej materiałów wrzucam na swój Instagram, strefa pięćdziesiąt dwa podcast, na który serdecznie Cię zapraszam, bo oprócz zdjęć z omawianych przeze mnie aktualnie tematów, wrzucam tam również szczegóły dotyczące kolejnych odcinków, mało zabawne memy, a także czasem daję słuchaczom możliwość decydowania o tym, o czym będzie kolejny odcinek. Lajki i łapki w górę jak zawsze oczywiście mile widziane, tak samo jak i komentarze. Pamiętaj koniecznie o zaobserwowaniu mnie na Instagramie. Liczę, że spotkamy się już niedługo, aby odkryć kolejną niezwykłą historię. Do usłyszenia.